Nie podnoś! Podnieś go do góry, idiota, i przestaw w inne miejsce! Krystian! Spróbuj go podnieść! Ty, spróbuj go podnieść! We dwóch go podnieście może!
<laughs> Kurwa, zachciało się.
Nie,
No ej! Dobra, jak on... No i dawaj gaz, troszkę gazu, o! Dobrze! No przestaw go!
Ników nie nagoni.
Przestaw go!
No kurwa, nikt nie daje gazu.
Właśnie, żeby się koła... <laughs> Jak daje gaz, to się koła nie kleszczą! W błocie! Troszkę gazu, troszeczkę, o! Przestawiaj go!
Przestaw go w bok, kurwa. Taki Cicho się zastał w bok.
W inne miejsce się przestaw. Ty z jednej strony to tylko tył.
Dawaj sznurek, przynieś i go wyciągniemy, kurwa.
Tylko tył! Czym go pociągniesz?
No tu we czterech człowieku, co go nie ciągnie, co to ciężkie jest.
Ręcznie.
Przynoś sznurek.
No to idź po sznurek, Lesiu skocz. Leżysz na schodach.
Nie ma chuja.
Na schodach leży sznurek, leć!